Siemanko, w dzisiejszym poradniku pokażę wam trzy podstawowe smoki na bombsite A. Pierwszym smokiem jest smoke na C T. Jest to smoke w skoku. Róbcie to co ja. Zobaczymy, czy smoke wejdzie. Jak widać, smoke wchodzi bardzo dobrze. Drugim smokiem będzie smoke na schody. Zobaczymy, czy smoke wejdzie. Jak widać, smoke wchodzi idealnie. Trzecim, ostatnim smokiem będzie smoke na dżunglę. Ten smoke wchodzi bardzo dobrze. Jeżeli wbijecie siedemdziesiąt subskrypcji, będzie giveway na tego akacza. Zostaw lajka i miły komentarz.
Da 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 Eagle double G. Da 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 da.